Cześć. Nie będzie ci za zimno?
Cześć. Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra, to wsiadamy. Ej, ty masz tu też dach taki panora... Znaczy ten, szyberdach w sumie.
Panie, tu są takie bajery w tym samochodzie, jakie wasza Skoda nie ma, nie ma w ogóle.
Poważnie?
No.
Okej. Ale bardzo niziutko się siedzi i... Ale wygodnie.
Witam w sportowym Grand Tourerze z lat dziewięćdziesiątych, z początku lat dziewięćdziesiątych.
To czekaj, zanim pojedziemy, e, słuchajcie, jedziemy teraz ogólnie na zlot samochodowy e, do Europy Centralnej w Gliwicach. Dzisiaj trzeciego kwietnia. E, ponad sześćset samochodów. Sportowe, wyścigowe, klasyczne, e, tuningowane, różne.
Mam nadzieję, że będzie coś tam ciekawego.
Tak? No, ponad sześćset aut, coś znajdziemy.
Li- liczę na to.
Mam nadzieję, że coś znajdziemy fajnego. E, no to co, jedziemy chyba, nie?
Jak to się nazywa?
Europa Centralna.
Jedzie. Europa?
Europa Centralna, no. Drążek zmiany biegów?
Mhm.
Jak tłoczek z silnika. Czy to jest faktycznie tłoczek z silnika?
Nie, to jest tylko stylizacja.
Okej. To wiesz co, może powiedz coś o aucie jeszcze w międzyczasie.
A co mam powiedzieć?
Co to jest za samochód? Ile ma koni? Jakie ma... E, jaki ma moment obrotowy?
Albo, mamy, albo może od początku, co to w ogóle jest. Więc tak, jest to Dodge Stealth R T, to jest bliźniak Mitsubishi trzy tysiące G T.
No.
Yy, to, to jest właśnie wersja Dodge'a R T. To jest najmocniejsza wersja. Yy, seryjnie ma tutaj trzysta koni i około czterysta dwadzieścia newtonometrów. Yy, I ma dwie turbiny. To jest plus.
Słychać. Momentami słychać.
Słychać.
Faktycznie momentami słychać.
Tak, bo... Aj, te wasze Gliwice, kurde.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. E, zaparkowaliśmy. Teraz idziemy poszukać, e, poglądać troszeczkę. Strasznie długo czekaliśmy w kolejce.
Tak.
Strasznie długi korek był. Dobra, słuchajcie, zacznijmy od zwiedzenia strefy e, bez biletów, e, gdzie ludzie po prostu przyjechali też swoimi samochodami. Także możecie tu zobaczyć różne samochody. Więc tak, tutaj możemy spotkać przede wszystkim dużo właśnie B M W, tak?
Dużo B M W, dużo Audi.
B M W, Audi, Volkswagenów. Niektóre bardzo ładnie zrobione, naprawdę, mi się podobają.
Niektóre trochę słabiej, ale no.
Oczywiście kwestia gustu, wiadomo. Niektóre po prostu mają zwracać uwagę, taka jest prawda.
I mają głośno brzmieć i zostawiać czarny dym.
Tak.
Są takie, które zostawiają po prostu czarny dym za sobą. I są głośne.
Bardzo, nawet głośniejsze niż mój.
Dobra, zobaczyliśmy. Prywatnie oceniliśmy każdy samochód. Teraz idziemy na trochę lepszą strefę.
Strefa biletowa.
Strefę, tak, strefa biletowana, tam są troszkę lepsze samochody.
Nie dostaliśmy wjazdu, przykro.
Troszkę droższe. Słuchajcie, widzieliśmy, że przyjechała policja. I jak coś modyfikowane, coś nie tak, no to tutaj zjeżdżamy. Proszę bardzo.
Jeszcze Dodge'a Challengera zatrzymali.
Tak, tak.
To jest...
Mega przemarzliśmy. W ogóle zaczął padać śnieg.
Nie przymarzliśmy, wcale nie.
E, jak to nie? Mam cały przemarznięty jestem. Ty nie?
Nie, ja nie.
O rany.
Mi jest całkowicie ciepło.
Słuchajcie, e, dajcie znać oczywiście, jak samochody, które wam się podobały najbardziej. A my tymczasem idziemy się ogrzać do galerii, bo tam są pewne rzeczy podobno, jakieś ciekawostki. E, dla chyba najmłodszych, czyli dla mnie. Byliśmy w centrum handlowym, tam ogólnie są dwa, trzy stanowiska z symulatorami na krzyż i długa kolejka, e, jeszcze większa kolejka do toalet i w sumie jedna chyba otwarta restauracja e, z lodami. Chociaż śnieg pada trochę, więc w sumie to tak, no.
Spodziewałem się w środku trochę więcej.
E, ale ogólnie impreza mega spoko, bardzo fajne samochody, przynajmniej niektóre. Oczywiście wiadomo, kwestia gustu. Berbert, który ci się najbardziej podobał?
Ja gustuję bardzo w amerykańskich. Myślę ten e, Challenger, co tam stał.
E, mnie osobiście podobały się te złote, e, zielone, takie, wiesz, takie świecące. Nie wiem, co to było. I ta Supra, ta czerwona Supra. To mi się podobało.
Is that a Supra? Oh my god.
No, to mi się mega podobało. E, ale ogólnie nie ma żadnych klasyków. Znaczy, przynajmniej nie zauważyliśmy. Był tylko Cadillac.
Znaczy nie, by był jeden.
Był Cadillac, który był, tak, był bardzo mocno obniżony.
Cadillac chyba z lat pięćdziesiątych albo sześćdziesiątych. Lowrider.
I w sumie jeszcze tak podobny, Mitsubishi było jeszcze, ten podobny do Berberta, tak?
Podobny, to jest bliźniak, tylko w innej budzie. trzy tysiące G T Mitsubishi.
No.
Zdziwiłem się aż normalnie.
A tak to same jakieś B M, Ferrari, e, Lambo, e, Audice, głównie Audice, no.
Volkswagenów du- dużo.
Volkswageny dużo jeszcze było, były Passaty nawet. Pa, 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 co tam z tyłu jedzie?
Ale że...
Amerykański.
Ale że bez przedniej tablicy?
Wow. No i co, no to wracamy w takim bądź razie, słuchajcie. Byliśmy chwilę, dłuższą chwilę, parę godzin w sumie. E, ale jest bardzo zimno. Łeb mi przemarzł, czapkę mam w kieszeni z tyłu. Nie wiem, czemu jej nie założyłem. To było dobre.
R S sześć.
A w ogóle jak ci się jeździ tym samochodem?
On jest bardzo wymagający. Tu trzeba mocno wbijać, kurde, biegi. Trzeba je wpychać wręcz. To jest spartańskie auto.
No.
Tu jest nawet większa Sparta niż w tym Mustangu.
Niż w Mustangu.
Ten samochód jest po prostu twardy. Tutaj każdy wybój na drodze czuć. Trzeba trzymać tą kierownicę.
No czuć.
On jest wymagający.
Pewnie, pewnie widzowie będą widzieli, jak trzęsie strasznie.
No trzęsie, bo to jest, kurde... To jest sportowy Japończyk z lat dziewięćdziesiątych, kurde. No to jest konkurent takich samochodów jak Honda N S X. Ci, którzy się znają, to będą wiedzieli. Supry nawet, kurde, oczywiście fabryczne, a nie tysiąc koni, nie? Ale to jest ich konkurent, można tak, tak powiedzieć. To są auta takie twarde, czuć je mocno.
Mhm. Ja jeszcze tylko jedną rzecz sugeruję, że musimy zaprosić Skie, żeby siadł z tyłu.
Tak, to jest... Tam jest <laughs> jeszcze mniej miejsca.
Tu jest jeszcze mniej miejsca. Słuchajcie, auto trochę się wybrudziło, także będziemy teraz myli. Ja w sumie to Berber będzie mył, a ja będę nagrywał, jak Berber myje.
Co jest?
Jakieś lewe pieniądze masz, czy co? Nie przyjmuję.
Radzę się odsunąć. Serio? Co jest z tą złotówką nie tak?
Masz lipną złotówkę.
No, chyba tak. No,
To dzięki w takim razie za spotkanie. Eee, I co, widzimy się niedługo, tak?
jak coś podasz jakiś cynk, to się widzimy niedługo.
<laughs> Coś... Tak, dobra, no to się zgadamy. To dzięki, trzymaj się, hej.
Dzięki.
Faktycznie ciężko wysiada się. Dobra, to dzięki.
Na razie.